Niemiecki na urlopie od A jeden do B jeden. Wyprodukowano przez Audio Akademy E U kropka E U dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Skrypty do tego kursu, które można pobrać za darmo na stronie w w w kropka audio akademy e u kropka e u, zawierają pisemną formę ścieżek dźwiękowych, testy i dwustronne fiszki. Zapraszamy do śledzenia nas na Facebooku na stronie Audio Akademy E U. To nagranie posiada prawa autorskie. Życzymy miłej nauki. Cześć, mam na imię Krystyna i chciałabym zacząć od kilku słów na temat tego kursu audio. Kurs opiera się na uczeniu kontekstowym, co oznacza, że nie tylko będziesz uczyć się pojedynczych słów, ale także będziesz słuchać zdań, które zawierają te słowa. Opanowanie całych zdań pomoże Ci później w komunikacji znacznie lepiej niż aktywne opanowywanie pojedynczych słów. Kurs jest podzielony na indywidualne lekcje według tematów. Każda lekcja składa się z sześciu ścieżek dźwiękowych. Kiedy najpierw usłyszysz obcy język, a następnie polski, ćwiczenie nazywane jest Słuchaj. A kiedy najpierw usłyszysz język polski, a następnie język obcy, ćwiczenie nazywane jest Przetłumacz. W pierwszej ścieżce usłyszysz słowa najpierw w języku obcym, a następnie w języku polskim. Aby lepiej opanować nowe wyrażenia w języku obcym, usłyszysz je dwukrotnie. W drugiej ścieżce usłyszysz je najpierw w języku polskim i powinieneś je najpierw przetłumaczyć, zanim usłyszysz je w języku obcym. W ścieżkach trzeciej i czwartej usłyszysz słowa, a następnie zdania kontekstowe zawierające te słowa. Słowo i zdanie z danym słowem zawsze następują po sobie. W ścieżkach piątej i szóstej usłyszysz tylko zdania. W ścieżce piątej zdania są najpierw w języku obcym, a następnie są powtórzone jeszcze raz w języku polskim. W ścieżce szóstej najpierw usłyszysz zdanie w języku polskim i musisz go przetłumaczyć na język obcy. Nie musisz koniecznie słuchać wszystkich ścieżek w jednej lekcji. Możesz dostosować swoje słuchanie do aktualnego poziomu językowego i tego, czy uczysz się bardziej efektywnie słysząc najpierw język obcy czy polski. Tak czy inaczej, opanujesz lekcję, jeśli będziesz w stanie przetłumaczyć zdanie z szóstej ścieżki z języka polskiego na język obcy, zanim usłyszysz tłumaczenie tego zdania w języku polskim. Długość ścieżek dźwiękowych zazwyczaj wynosi od pięciu do dziesięciu minut, co pomaga zachować koncentrację. Do tego kursu audio są dostępne skrypty na stronie w w w kropka.
Sample complete. Ready to continue?